O, tak wysoko się nie pociągaj. No, to jest dowód, że nie widzi.
Troszkę nie podciągnę.
A bolało czy nie?
Nie no, mnie tam nie boli. Ja mam twardą głowę.
Gorzej, mój sufit boli, nie? No.
Taką klatkę go.
Chciałem powiedzieć, że widać, że nie oglądasz moich materiałów. Tylko słuchasz. Tren, Boron... Bo, Boron. Tren dobry, dzisiaj jest z nami specjalny trójboista, osoba, która nie widzi, a dźwiga. Z nami jest Patryk.
Siema, Patryk.
Widzisz? Nie udaje, zobaczcie. <laughs> Powiedz, pokaż, że nie udaje. Pokaż skarata. Skarata. No. Przejdziemy przez boje, trzy boje, królewskie boje, czyli przysiad, wyciskanie i martwy ciąg. Martwy ciąg troszeczkę mocniej, aby pokazać Wam, jak się dźwiga, nie widząc, tak? Jest to trudne, czy nie?
Nie no, co w tym trudnego?
Luzik?
Łapiesz sztangę i podnosisz.
O, widzisz. Marcin!
Z niego może nie być bariery, nie?
Marcin, wstawaj!
Ja się tak nie dam zrobić.
No, Marcinek, Marcinek. No.
Dlatego ja robię na grubie, bo tam jest ciemno i też dużo dźwigą na grubie.
Fuj, ale wali z pyska.
Bo nie widzę.
Fuj, kur... Fuj, gównem wali, normalnie gównem, nie? Dobra, jedziemy z tematem, no i... Łapy nie ma, pokaż, zobaczcie.
Nie ma. Nie ma w ogóle lewej.
On nawet nie wie, jaką ma łapę. Powiedz mi, startowałeś w jakichś zawodach?
Nie no, w martwym, nie na razie tylko tam.
Całym martwym, jakie osiągnięcia?
dwieście dziewięćdziesiąt najwięcej zrobiłem w kategorii dziewięćdziesiąt trzy. Ale to na miękkiej sztandze to tam. Czasem się nie liczy.
Okej, dobra, czekaj, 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 chwilę, chwilę, chwilę.
Na miękkiej sztandze.
A jaki ty masz rekord, Paleciak?
Co, wciąga?
Co? Na zawodach?
Na zawodach dwieście osiemdziesiąt, dwieście dziewięćdziesiąt mi wypadło z rąk.
Idziemy przysiad, robimy przysiad. Ktoś ci pomaga w ogóle w treningu?
Nie.
Nikt, nikt ci nie pomaga w treningu. Ale ktoś cię musi zaprowadzić na siłownię.
Ja sobie sam robię.
Czy chodzisz na siłownię publiczną, czy nie?
Nie, ja sobie sam do piwnicy idę i tam robię. Pierwszy raz jestem to tak słabo, nie?
Dobra.
Bo...
No to musisz się obrócić, tak? Tu. Dobra, stoisz, łap. O, dokładnie. Zobaczcie. Radzi sobie sam. A ty nie widziałeś od urodzenia, czy yy, później?
Ale od drugiego roku życia.
Jeszcze raz?
Od drugiego roku życia.
A coś pamiętasz?
Nie no. A raczej się nie pamięta z takiego okresu, przynajmniej ja nie pamiętam.
Aha, czyli nie, nie pamiętasz, że widziałeś.
Nie.
Oddawaj.
Tak słyszałem tylko.
Aha, okej, tak słyszałeś.
No.
Jakie wyniki robisz w rwaniu podrzucie?
No ja dopiero się uczę, tam robiłem, no tak te dwa miesiące porobiłem, tak powiedzmy codziennie, no to dziewięćdziesiąt i sto dziesięć zrobiłem. Nie?
Okej, no to ładnie. Jaki masz rekord w siadzie?
dwieście dwadzieścia tam kiedyś dwa lata temu robiłem, zrobiłem. Znaczy no wstałem, brzydko, ale wstałem.
Czyli wolisz bardziej w dwój czy w trójbój siłowy?
Znaczy, jeżeli miałbym wybierać, to dwubój, nie? Ja wiadomo, tam żadnych wyników nie zrobię, ale tak dla siebie, nie?
No ładnie, trochę kaczy tyłek robisz za bardzo, ale...
Ja tak po tej drodze też jakiś sztywny jestem trochę.
No nie jesteś sztywny, bo jesteś widać bardzo mobilny, bo robisz hiperlordozę w pełnym siadzie praktycznie. Prawie, prawie robisz tak, taką hiperlordozę. To świadczy o tym, że masz bardzo mobilne biodra. dziesięć. Patrz, jak ty możesz z tym chodzić, a nie stać jak ciul. <laughs> Chodzić i, i ma ten materiał żyć. O, jak ładny siad. Naprawdę bardzo ładnie siadasz. I wstajesz. Kurde, jak, jak ciężarowiec. Zobaczcie, jak ładnie, lekko wstaje.
Tak, tak. No. Jak ja.
Dobra, okej.
<laughs>
Okay. A powiedz mi, Patryk, gdzie się uczyłeś techniki?
W domu, w piwnicy.
W domu. Ktoś ci pokazał technikę?
Nie no, ciebie słucham głównie.
No to było później, ale ktoś ci musiał pokazać siłownię, co to w ogóle jest, jak to wygląda, jak to robić.
Nie no, no, no można powiedzieć, że sam od początku nie zaczynam. No teraz Maciej mi tam podpowiada, nie też. No jak ktoś potrafi opisać ruch, to jest, to, to nie są żadne tam rzeczy takie, żeby nie można było tego przełożyć na praktykę.
Aha, okej. Okej. I skąd ta pasja?
Nie wiem, lubię to po prostu, zawsze mnie to interesowało. Tata czy tam wujkowie tam też tam kiedyś każdy ktoś coś tam robił, nie?
Aha. Aha, okej.
No i tak jakoś wszystko to się przełożyło na to.
A nie wiem, interesowały cię też inne sporty? Jakieś inne sporty może?
No pływam też.
Pływasz.
Znaczy teraz nie pływam, nie?
No, teraz dźwigasz.
Bo mi basen zamknęli.
A, teraz jest otwarte podobno, już są otwarte. No.
No, no, no teraz niby tak, nie? Ale no poszedłem, poszedłem trzy lata temu, bo się chciałem kraula nauczyć, a te, teraz już delfinem też pływam.
O, patrzcie, jak ładnie siada. Naprawdę, dałem mu sto pięć kilo i gitor. Dawaj. Patrzcie, bez oporu. Bach. No, lekki opór jest. Ciężar jest ciężki. I hopa. Dobrze. O, i poszło. Lepsza seria, lepsza seria. I patrz, jak pewnie, jak trzyma środek ciężkości, nie leci, nie łamie się, nie leci na palce. No bardzo fajnie, powiem szczerze, że jestem tutaj w szoku. Idziemy w wyciskanie leżąc teraz, ok? Zobaczymy, jak wyciska osoba, która nie widzi.
A to potem?
Ale siad, powiem Ci szczerze, że mnie zszokował pozytywnie, bo ładnie trzymasz tutaj i środek ciężkości, i automatyzacja siadu jest bardzo ładna. No, trzeba Cię tu pochwalić, tak? Jeden z lepszych siadów, jakie ostatnio widziałem. Kiedy wyciskałeś ostatni raz?
O, to w ogóle słabo. Też trzy miesiące temu pewnie.
Ile to było?
Nie wiem, stówę <laughs> wtedy robiłem.
A rekord sto trzydzieści pięć, tak?
sto czterdzieści pięć.
sto czterdzieści pięć, no to sporo.
Co? Ponad to drugi.
A ile ważysz?
Teraz, teraz dużo, więcej, znaczy no ponad stówę ostatnio było.
Zobaczymy, jak wyciskasz. Mamy teraz czterdzieści kilogramów.
Ej, bardzo ładnie wyciskasz. No trochę tam, no ładnie, ładnie. I, ale ogólnie no, widać, że jesteś szybki, dynamiczny i kontrolujesz to wszystko, nie? Ludzie widzą, a dużo gorzej dźwigają niż ty. Widzą ruch, a ty tego nie widzisz i widzisz wtedy bardzo fajnie.
No bo to trzeba podnosić, a nie patrzeć.
Zobaczcie technikę. Tak. Bach. Dobrze. E, no elegancko. Power masz, dynamikę masz. I tak samo jak w siadach, jesteś taki dość ustabilizowany. Piotr, jak Krzyś Wierzbicki. Okej. Powiem ci, jest się do czego. Zostań trójboistą, serio, zostań trójboistą, bo masz bardzo fajne warunki, bardzo ładny siad. Wyciskanie też bardzo fajnie. Martwy ciąg też <laughs> bardzo fajnie. Nic tylko dźwigać, pobijać rekordy. Namówcie go, żeby dźwigał, żeby startować w trójboju siłowym, bo on nie wie, co robić. O, czy podnosić ciężary, czyli weightlifting, czy powerlifting. Wiesz, ożenić się z trójbojem siłowym, a nie tak na pół gwizdka. Rozumiesz?
No rozumiem, o co chodzi.
No, podnoszenie ciężaru możesz trenować, też trenowałem w jednej chwili to i to, ale jednak w pewnym momencie, jeżeli chcesz walczyć o sukcesy, duże sukcesy, no to warto jednak tu y, coś ważniejszego ustawić, tak? sto czterdzieści kilogramów, zobaczcie jaki luzik. No. Patrzcie jak ładnie. No.
Ciężary wielkie.
sto osiemdziesiąt.
No ile na raz, nie? Żeby się nie męczyć.
No na raz, tak żebyś delikatnie odłożył.
<laughs>
<laughs> Bo kurwa. Uuu, panie. I powolutku, delikatnie. Git, wystarczy. Bez uwag. Bez uwag, bardzo fajnie. I jak oceniasz, kiedy robiłeś sumo ostatni raz?
czternastego listopada, dokładnie.
Aha, czyli wtedy, na zawodach.
Tak.
Okej, to długa przerwa. Bo podnoszenie ciężarów wybrałeś teraz, tak? Nie marnuj swojego talentu.
No i półtorej miesiąca teraz nic nie robiłem.
Czemu?
No pod koniec, pod koniec grudnia sobie deloada zrobiłem, a wtedy jak delikatnie chciałem zacząć, no to piersiowy mniejszy strzelił.
Aha, okej. Przy czym?
Robiłem wybicia na unik podrzutowe, na trzy powtórzenia i przy opuszczaniu.
Aha, okej. Dobra, skończyliśmy taki krótki trening na średnich ciężarach po długiej przerwie. Patryk pokazał Wam, że idzie dźwigać i nie widzieć. To dzisiaj wszystko i...
Nie ma, oczywiście.
Nie ma łapy, nie? No.
Ja tam nawet nie pokazuję, że nie ma, bo nie ma. <laughs>
To nie, a ty nie wiesz, czy masz, czy nie masz. Co ty masz wiedzieć, czy nie masz?
Ja wiem, że ja nie mam w ogóle lewej. <laughs>